Cześć, cześć wszystkim. Witamy z Karoliny Północnej.
Cześć! Wow!
Wczoraj była straszna plucha, dzisiaj jak widzicie jest piękne słońce, chociaż wiatr trochę wieje, ale przynajmniej...
A my, a my co dzisiaj robimy? My dzisiaj, my dzisiaj oglądamy bryki.
No co robimy?
Wczoraj e, troszeczkę, troszeczkę nas challenge'owała Ania, Family Beauty Box. To byśmy tutaj rozpoczęli małą serię pod tytułem Auto w Ameryce i tak dalej, więc jesteśmy. No już następnego dnia jesteśmy, działamy, bo poza tym taki mieliśmy też plan.
Ostatnio zastanawialiśmy się nad tym, czy aby nie sprzedać naszych dwóch samochodów i nie kupić jednego porządnego, takiego, który byłby już dla nas na lata. Sprawdziłby się.
Jasne, na dwa lata.
O.
<laughs> Nie, ale tak poza tym jeszcze chciałam wtrącić, że przyjeżdżając do Ameryki, jechaliśmy z takim, z takim marzeniem, że kupimy sobie taki wielki amerykański samochód. No i nie kupiliśmy go na samym początku. Mamy teraz dwa super samochody, ale tak okazuje się, że dwa niekoniecznie się dla nas sprawdzają, więc tak sobie myślimy, że może jeden duży.
No tak, po przygodach z, z różnymi samochodami tutaj stwierdziliśmy, że potrzebujemy taki jeden duży, długi samochód.
W jakich przygodach?
No, nie pamiętasz już, jak pick-up zepsuł ci sobotę albo niedzielę?
Metoda na zniszczenie nowych mebli z Ikea. Wynająć pick-upa i próbować je spakować. Meble mi zepsuł.
No i meble zepsuł, bo padało też jeszcze. No, więc idziemy zobaczyć, zobaczymy jak to wygląda, ile kosztuje nowy, ile kosztuje używany samochód. Zaraz zobaczycie, co to jest za model.
I się przejedziemy.
I zrobimy mały spin po, po dzielni. No, dobra, no to co, lecimy do środka. Jest?
Bierzemy. O, to jest ten.
Co to jest za model?
To jest model Chevrolet Suburban. Duży, wielki, potężny.
Pokaż się przy nim. Czekaj, bo nawet nie widać jeszcze tego samochodu.
To jest duży, czarny.
Taki trochę jak z policji, tajniaków.
A wiesz, ile on ma miejsca? Chłopie.
Tak.
Byśmy wszystko spakowali.
On ma z tyłu chyba jeszcze trzy dodatkowe siedzenia, co nie?
On chyba ma osiem chyba miejsc, z tego co kojarzę.
Kurde, ale by była wycieczka.
Marzenia trzeba budować, rozmyślać o nich. Będziemy już bliżej decyzji, na pewno to nas przybliży do decyzji.
No.
Zaraz się właściwie tego dowiemy tak naprawdę, ale z tego co tak przeliczaliśmy, to te może nasze dwa samochody akurat by były na ten jeden duży, kto wie. Więc też nie byłoby tak strasznie. Także why not?
They see me rolling, they hating, patrolling.
Hi. Hi, how are you?
No, we're fine.
Um,
We're going there. Like.
yeah, we're going inside.
Tutaj się nie chodzi po to, żeby zobaczyć samochód. Tu do samochodu się dojeżdża meleksem. Kupowanie samochodu to jest poświęcenie kilku godzin dobrych.
Jak już wejdziesz do jaskini, jak już wejdziesz do jaskini, to już ciężko jest się z niej wydostać, dlatego trzeba szybko ukrócić jakiekolwiek rozmowy.
Całą grę, tak. No. Także dzisiaj idziemy po prostu szczerze powiedzieć, że dzisiaj nie kupujemy auta, że jesteśmy zainteresowani, żeby go zobaczyć, przejechać się, sprawdzić cenę i tak dalej, bo o Jezu, to jest tam zawsze takie męczące, te wszystkie gierki, sprzedawców i tak dalej.
<laughs>
Także nie dziś, nie dziś, szkoda niedzieli.
No, dobra.
Uuu, patrz to w środku, patrz to w środku.
No, no dobra, wchodzimy.
Chciałbyś taką, nie? No, I'm good, thank you. Co? Idziemy jechać.
No, będziemy jechać.
Będzie test drive? Tak na...
Nas trochę pozachęcał, pokazywał nam troszkę bajerków, co gdzie się znajduje.
No chciałam nam sprzedać jakiś stary, pewnie mają zalegający jakiś.
No ale w wersji premium, wiesz, wszystkie bajerki i w ogóle mogłabyś nawet, mogłabyś nawet przez dach wyjść i krzyczeć.
No ale to jest pięcioletni. Tyle samo kosztuje, co... Prawie tyle samo ten pięcioletni kosztuje, co te nowsze.
No, no to prawda.
No, to idziemy teraz testować Suburbana dwa tysiące dziewiętnaście New za około pięćdziesiąt dwa tysiące cena wyjściowa. Ciekawe ile po negocjacjach. Ale dzisiaj nie będziemy negocjować.
No, ciekawe, ciekawe. Nie, nie mamy czasu dzisiaj.
Nie. <laughs> Biznesmen, rusz się, idziemy coś zobaczyć. Chodź, czekamy. Jesteśmy w Suburbanie. Jedziemy zatankować, zanim się przejedziemy.
What kind of engine is
This here has a six, was it six two?
six two?
No, this this has a five point
Six two! Oh, five, okej.
O, skok. Taki ładny kolorek ma w ogóle, taki srebrny.
O.
Tutaj są przyciski, o, widzisz?
Here down.
Yep, push it down.
See.
That's not, that's not right.
Yeah, I got it. Wow. It's like bed, like queen size bed. <laughs> Weź ten zagłówek, spróbuj dać ten. O, no. Dobra, teraz naciskamy. Yeah, juhu!
Wow. Fajnie.
No, ja jakbym się tam położyła, to by mi nogi nie wystawały.
Spokojnie moglibyśmy spać nawet gdzieś.
<laughs> Like camping.
Z cztery metry ma jak nic.
Ja cię. I siup. I hopsa.
To jest ekstra, naprawdę.
Klik.
Okej.
<laughs> You happy? Nice. Nawet jesteś przy nim mały, ci powiem.
Tak.
Ale ładny ten kolor, nie?
Bardzo fajnie, bardzo ma fajne te białe candy.
No, ładne.
No, jest taki...
Pull and go to drive.
Okej. Gotcha.
All right, we're gonna go out this way here.
Right.
Go through here.
Ale
Make a left. We're gonna go out this way. All right, and then you'll be able to make it right here. All right. You get in your park, get in your left lane.
jak pierwsze wrażenie?
Dobrze, mega się prowadzi. Ale czuć, że jest taki ciężki, jest taki... Trzeba go wyczuć, to nie jest takie hamowanie, że jak, jak w Mustangie.
A jest wygoda?
No, wygodny jest na maksa. Jest mięciutki, płynie po prostu po tej drodze, nie?
Jest bestia, tak?
No, jest, jest. Jest też na takim trochę podwyższeniu, więc czujesz jakby... Jakbyś lepiej widziała, jakbyś, no dokładnie.
Jakbyś był władcą szos. <laughs> Władca, władca...
Wszystko na wszystkie patrzysz z góry.
Jezus, nie mogę się wysłowić. Władca szosy. <laughs>
It's working.
Wow, we got it.
That's, that's, that's
That's cool.
yes, ma'am.
You know, but it's it's so convenient, really. It is, because I hate to have cable with me, you know, it's it's nightmare.
It makes it's just your phone's drained so much as far as the battery. By the time you look up, you know, you got to find somewhere to plug your phone up to charge.
Yeah. Yeah. Yeah.
So it's always good.
So that's cool. That's my favorite. That's my favorite.
Very good place here.
Yeah.
Ruszaj na podbój. Dobrze widzisz za tę kierownicę? Powinnaś być troszkę wyżej?
Nie.
Okej. Już się przyzwyczaiłeś do niego? I co?
Ale do hamowania rzeczywiście trzeba się przyzwyczaić, bo jest zupełnie taki, nie jest taki sharp, taki, że naciskasz ham hamulec i musisz go tak mocno wcisnąć, żeby on zaczął.
Mhm. Mhm. No tak nie, nie zwalnia tak szybko.
Nie wiem, może to jest jakiś tryb.
Ja myślę, że to jest ten, różnica pomiędzy samochodem osobowym a takim wielkim.
Może.
No ale ogólnie jak ci się podoba? Jak się czujesz?
Mega. Jak władca szos.
Tak. Tak.
<laughs> Ale powiem Ci, że musimy przetestować Cadillac, bo jak kiedyś mieliśmy wypożyczonego Cadillaca, to fotele były milion razy wygodniejsze moim zdaniem, z tego co pamiętam. One były tak przyjemne, tak miękkie i w ogóle tak wygodne.
Mhm.
Chociaż te nie powiem, te nie są niewygodne, ale w porównaniu.
A tam czułaś się wygodniej?
No, tak mi się, tak mi się wydaje. Ale to taka tylko...
Okej.
Nie mówię, że te nie są wygodne, bo są mega, ale
No ale jest coś, co tak jakoś ci nie, nie, pod, nie podpasowało?
kierownica jest fajna taka w ogóle.
Tak, fajna. Jeszcze jest podgrzewana.
Dobrze się trzyma i w ogóle jest mega taka przyjemna. Co mi nie podpasowało? Hmm, nie, nic w ogóle.
Mhm.
Nie czujesz się w nim, jakby był za duży w ogóle.
A lusterka na przykład?
Lusterka są super. Także ma opcję martwego punktu, więc to nie jest problem. Nie, w ogóle świetna widoczność, z tyłu wszystko widać.
We'll make this left turn coming up.
Got it?
All right.
Myślę, że nie można w niego wątpić w żaden sposób, że, że ma kopa. Bo ma, słyszysz?
Kręcisz jak autobusem.
Nie, ale w ogóle się nie czuję, jakbym jechała autobusem.
Tak?
Miałeś tak?
Nie, nie, nie. Jakoś tak w miarę jest. My już po wycieczce, yy, po testowaniu, jak tam wrażenia?
No, super.
Super, super, nie? No to jest jednak auto wielozadaniowe, jakby nie patrzeć, wielkie, nawet wygodne było jak na Chevrolety.
I kemping, i camping, i rodzinny samochód, i
Tak, jak powiedziałaś, można z tyłu materac włożyć i, i kimać nawet na wycieczce po Ameryce. Staramy się podliczyć to wszystko i tak mniej więcej na oko wychodzi, że jakbyśmy sprzedali dwa samochody i kupili sobie taki jeden, to niewiele więcej byśmy płacili tak naprawdę za niego, więc w sumie jest to dosyć kusząca <laughs> oferta, bo jednak no, różnica jest, jest duża w porównaniu z takim sedanem jak nasz Hyundai, chociaż jest wspaniały, no, nie mamy do niego zastrzeżeń, nie?
ten, którym jechaliśmy, to był, to był samochód nówka. E, su Suburban, jak oni mówią Suburban?
Suburban.
<laughs> e, Premier, czyli taki naj, wersja, wersja premium.
Wersja wypasiona, tak.
E, miała tam te wszystkie, wiecie, takie dodatki, bajery i tak dalej. E, typu podgrzewane fotele, typu ładowarka bezprzewodowa w samochodzie. To chyba mój ulubiony w ogóle. E,
No, bardzo fajny motyw.
no, bo ja nie lubię tych kabli nosić, zawsze nie mam kabla i tak dalej, i tak dalej, więc to jest, to jest dobra opcja. Koszt tego samochodu to około sześćdziesięciu, sześćdziesięciu tysięcy dolarów.
Plus tam jakieś może zniżki uda się wydębić.
Taksy, albo można jeszcze, albo
Oni też mówią, że, że można wziąć jakąś zniżkę konkretną, na przykład, a jednej nie można, ale później w ramach negocjacji i tak dalej, to są w stanie też tej ceny zejść, no bo w końcu skoro komuś mogą zejść z tej ceny, no to znaczy się, że jeszcze mają na tym jakiś tam powiedzmy zarobek, nie?
ogólnie byliśmy, ten salon, w którym byliśmy, to jeden z takich najbardziej popularnych salonów tutaj, jeden z większych, a do tego jeden z najdroższych. Więc myślę, że trzeba byłoby zrobić mały tour po okolicy, rozeznać ceny, sprawdzić, e, gdzie można dostać troszeczkę lepszą cenę i coś zaoszczędzić. To jest nasz sposób.
Także możliwości są, nie wygląda to źle. Kiedyś może się zastanowimy nad tym, czy, czy wymienić te samochody. Póki co nie mamy takiego oparcia, więc na spokojnie sobie sprawdzamy. Są jeszcze dwa modele, które są bardzo podobne do tego. Też będziemy chcieli je sprawdzić, no bo w zasadzie no, będziemy mogli sobie porównać, który z nich jakby bardziej nam pasuje. Więc myślę, że jeszcze będziemy kręcić takie filmiki. Dacie znać, czy wam się podoba, jak wam się podoba taki samochód.
Zabierzemy wszystkich na rajd, no.
Tak, zabierzemy was z nami. Dziękujemy bardzo, że obejrzeliście. Komentujcie, dajcie znać i
Jest niedziela, my idziemy na, na rosołek.
na rosołek i tak, i skorzystamy później trochę z pogody.
Taki azjatycki rosołek.
No to trzymajcie się.
Bye!
Adios.